A w studiu prezes poznańskiego MPK Krzysztof Dostatni. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Panie prezesie, wakacje się kończą, niedługo dzieci wrócą do szkoły, to za półtora tygodnia. Zarząd Transportu Miejskiego w Poznaniu przywróci zasadniczy rozkład jazdy, autobusy, tramwaje będą kursować częściej, ale pytanie, czy te autobusy będzie miał kto prowadzić? Ilu kierowców panu brakuje, ilu kierowców mógłby pan od zaraz w MPK w Poznaniu zatrudnić?
Na dzisiaj brakuje nam około 10% kierujących, natomiast nie jest to też ilość taka, która powodowałaby perturbację w wykonywaniu realizacji kursów.
10% to liczba kierowców?
To jest około 80 do 100 kierowców.
Od razu mógłby pan zatrudnić.
Tak, mógłbym zatrudnić od razu. Tutaj zaznaczę przy tym, że jakby nieustannie prowadzimy kursy. W momencie, kiedy kończy się jeden kurs na prowadzących na kategorię D, to praktycznie rozpoczyna się drugi taki kurs, taki cykl szkolenia to jest około 3 miesięcy. Także około 4 kursów rocznie realizujemy. Najbliższy rozpoczyna się również we wrześniu, na którym jest 17 kandydatów. Dodatkowo mamy też 18 kandydatów już wyszkolonych, ale oczekujących w tej chwili na odebranie pozwoleń.
Czyli to nie jest tak, że kierowcy z uprawnieniami przychodzą do państwa i chcą pracować, tylko trzeba sobie ich w cudzysłowie wychować.
To znaczy zdarzają się różne sytuacje, bo przychodzą też kierowcy gotowi z rynku. Oczywiście oni też przechodzą wtedy jakiś krótszy taki proces doszkalania i zapoznania z firmą, z procedurami funkcjonującymi we firmie. Natomiast jest jednak większa ilość osób takich, która doświadczenia nie ma i musi to prawo jazdy u nas zrobić.
Brakuje, jak pan powiedział, od 80 do 100 kierowców. Czy przez te braki kursy wypadają, czy inni kierowcy łatają te braki, robią nadgodziny i jakoś udaje się ten rozkład jazdy zrealizować i uda się też od września zrealizować?
Dokładnie jest tak, jak pan redaktor powiedział, że w zasadzie dzięki temu, że pracownicy pracują w godzinach nadliczbowych, to udaje się jakby te kursy łatać. Oczywiście to są sytuacje, bym powiedział, nieplanowane, tak? Bo to są sytuacje, które wynikają z potrzeby danego dnia. Jakby tutaj służby planistyczne na każdy dzień, właściwie na każdy miesiąc, tydzień i dzień wykonują tak zwane listy służbowe, grafiki dla kierowców. No i zdarzają się potem sytuacje.
Czyli układanie grafików to nie jest prosta rzecz u państwa.
To nie jest prosta rzecz, ponieważ oprócz tego planowania takiego miesięcznego z góry, później pojawia się ten etap realizacji, czyli <clears throat> dzień przed, 2 dni przed, 3 dni przed, kiedy zdarzają się sytuacje takie, że tak, ktoś się rozchoruje, ktoś ma chore dziecko, ktoś musi iść do lekarza, ktoś ma swoje rzeczy, nie wiem, weźmie urlop na żądanie i jakby później te sytuacje muszą być dynamicznie łatane i w tym momencie są oferowane pracownikom godziny nadliczbowe.
I wtedy mogą się zdarzyć sytuacje, że te kursy wypadną, że autobus gdzieś nie pojedzie, bo nie ma kto poprowadzić?
Mogą się zdarzyć, natomiast robimy wszystko, aby się nie zdarzały i na pewno nie ma już takiej sytuacji jak myślę gdzieś z półtora roku temu, gdzie faktycznie dziennie kilkanaście autobusów potrafiło nie wyjechać na trasy. Natomiast zaznaczę przy tym, Że jakby w skali roku, w skali wykonywanej pracy przewozowej ta ilość niewykonanych kursów to była raptem 3%, także to nie było dużo, aczkolwiek tak.
Choć jak ktoś czeka rano na autobus, który nie przyjeżdża w styczniu czy w listopadzie.
Oczywiście, że jest to uciążliwe i no, robimy wszystko, co możemy, aby temu zapobiec. Od, bym powiedział, procesu rekrutacji, szkoleń, po jakby już takie dynamiczne zarządzanie tymi pojazdami, aby nawet ten pojazd, który faktycznie nie przyjedzie na przystanek, no, zdarzył się o takiej godzinie, która będzie jak najmniej uciążliwa dla pasażera.
Pytanie teraz o pensję. Ile dostaje kierowca, który chciałby zacząć u państwa pracę, ma uprawnienia i chciałby jeździć autobusami MPK?
Na dzisiaj taka pensja, którą oferujemy na początku kariery, to jest pensja 5300 zł brutto podstawy plus 720 zł premii, czyli to jest ponad 6000 zł.
Czyli na rękę trochę ponad 4?
Na rękę trochę ponad 4, natomiast no jest ta możliwość faktycznie, jeżeli ktoś jest chętny do pracy, przyjścia w tak zwanych właśnie godzinach nadliczbowych, oczywiście nie łamiąc tutaj żadnych przepisów ustawy o czasie prowadzenia, ustawy o czasie pracy, można dorobić.
Czyli można dorobić. To tak realnie ile kierowca dostaje wypłaty co miesiąc?
I powiem tak, średnio, bo właśnie, bo to jest też ciekawe i często spotykam się z tą sytuacją, kiedy podajemy statystycznie średnią pensję prowadzących i mówimy o tym, że to jest 8 tysięcy, około 8100, to pojawiają się głosy, my tyle nie zarabiamy. Ja jakby doskonale rozumiem, że to nie jest, bym powiedział, tak wymierna kwota wprost, ponieważ ta kwota średnia zawiera wszystkie elementy, które pracodawca musi uwzględnić w wypłatach. To są godziny nadliczbowe, to jest wypłaty nagród jubileuszowych, wszystkie elementy, które wchodzą w skład pensji.
To średnio licząc nadgodziny, ile kierowca na konto może dostać? Bo to, co na koncie, dla wielu jest najważniejsze.
To zależy od tego, jaką kto ma stawkę wyjściową, bo jeżeli to jest kierowca już z dużym stażem i na przykład stawkę wyjściową ma około 6 czy 7 tysięcy złotych na podstawie, no to w tym momencie wiadomo, że ta jego godzina jest, bym powiedział, no, droższa, w związku z tym dostanie więcej. Nie?
Czy te stawki są konkurencyjne z ofertami innych firm transportowych? Czy to w Poznaniu, czy w Wielkopolsce?
Staramy się, aby były, natomiast nie ukrywam, że jeszcze troszeczkę gonimy tego króliczka, który nam systematycznie ucieka. <clears throat> Tutaj oczywiście jesteśmy cały czas też w porozumieniu z naszym właścicielem, czyli z Urzędem Miasta Poznania, który dzięki właściwie staraniom i pana prezydenta Jaśkowiaka, i pana wiceprezydenta Mariusza Wiśniewskiego w ciągu 3 lat udało nam się tę pensję podnieść o około 2000 zł w tej grupie prowadzących.
Choć te pensje w kraju też rosły, więc pytanie, czy ten wzrost był proporcjonalny do tego wzrostu innych.
Tak. Był troszeczkę powyżej tej średniej, jeżeli chodzi o kwestię wzrostu płac, natomiast myślę, że to też nie jest nasze ostatnie słowo, bo jakby miasto widzi tą potrzebę i widzi jakby wagę, jaką transport publiczny pełni w życiu miasta, miasta, które rozwija się, miasta, które chce być atrakcyjne.
Powiedział pan, że to nie jest ostatnie słowo, to znaczy, kiedy będzie podwyżka?
Znaczy, nie chciałbym teraz zdradzać, w tym roku już mieliśmy jedną akcję przeszeregowań, natomiast przeszeregowań, czyli akcję podwyżek, to tak przepraszam, kolokwializm troszeczkę.
Akcje przeszereg.
Myślę, że niebawem będę mógł udzielić więcej informacji, ale będą to informacje optymistyczne.
Ale w tym roku jest jeszcze szansa na podwyżkę, czy mówimy raczej o przyszłym roku?
Nie będę zdradzał, dobra?
Może słuchają nas kierowcy, którzy zastanawiają się, czy przyjść do MPK, czy wybrać inną ofertę, to może być dla nich decydujące.
Ja myślę, że ta informacja pojawi się w naprawdę niedługim czasie, także proszę śledzić media, proszę śledzić stronę internetową MPK, na której zawsze jest też aktualna informacja o wysokości oferowanych zarobków.
Naszym gościem jest prezes poznańskiego MPK Krzysztof Dostatni. Pytanie jeszcze o emerytów. Wielu emerytów pracuje i ratuje to, żeby te kursy się jakoś odbywały.
Tak, mamy część osób, która już odeszła na zasłużoną emeryturę i, że tak powiem, dorabia sobie na przykład w formie umowy zlecenia, przychodzi kilka razy w miesiącu, ratuje nam sytuację, ponieważ, no nie ukrywajmy, praca kierowcy czy motorniczego to jest praca ogromnie zobowiązująca, bardzo ciężka, odpowiedzialna. I tutaj ludzie, którzy pracują, to często są ludzie, którzy robią to z pasją. To są ludzie, którzy lubią to robić. W związku z tym takie odejście na emeryturę niekiedy dla człowieka jest, bym powiedział, przygnębiające, ponieważ co dalej? No i jakby będąc pewnie gdzieś pewnie w pędzie tego, a z drugiej strony nie chcąc usiąść w laczkach przed telewizorem, to od czasu do czasu jednak przychodzą pojeździć.
I przy okazji ratują
I przy okazji ratują sytuację też kadrową.
obcokrajowcy. Bez nich byłby bardzo duży problem.
Tak, tych obcokrajowców mamy w tej chwili około 120.
Mówimy o kierowcach, czy mówimy o...
Mówimy o kierowcach, natomiast też mamy motorniczych. I tu jakby mamy dwie formy zatrudnienia.
Czyli, panie prezesie, ponad 10% kierowców MPK to są obcokrajowcy już w tej chwili?
Tak. I to są osoby, które są w większości zatrudnione przez agencje pracy, z którymi współpracujemy. Natomiast mamy też osoby, które mamy my bezpośrednio zatrudnieni. Są to przedstawiciele, generalnie obywatele Ukrainy, dla których przykładowo w grupie motorniczych w ostatnich 2 latach zorganizowaliśmy 2 specjalne kursy. Były to osoby, na przykład panie, które prowadziły trolejbusy lub tramwaje na Ukrainie, w Kijowie, w Odessie i które przyjechały tutaj do Poznania z wiadomych względów. Jesteśmy z tych osób bardzo zadowoleni. To są też osoby, które naprawdę w sposób profesjonalny podchodzą do wykonywanych obowiązków.
A dlaczego państwo zatrudniacie ich przez agencję, przez jakichś pośredników, a nie bezpośrednio etaty? Może oni by wtedy więcej zarobili, może więcej też z nich zdecydowałoby się na pracę?
Proces jest złożony. Jakby ten proces zatrudnienia przez agencję, on jest, bym powiedział, już troszeczkę historycznie od kilku lat kontynuowany, bo w 2018 roku bodajże był też taki moment zapaści, gdzie tak naprawdę te agencje przyszły nam z pomocą. I jakby
Wtedy chyba Hindusi zaczęli pracę, tak?
najpierw Ukraińcy, później właśnie Hindusi. Mieliśmy też trochę kilku obywatelów Filipin. Jakby Wynika to z tego, że agencja pracy jakby rekrutuje tych kierowców, pozyskuje tych kierowców za granicą i przechodzi ten cały proces, który tak naprawdę, na który my nie jesteśmy gotowi, na który też nie mamy takich, bym powiedział, kontaktów, żeby tych ludzi tutaj bezpiecznie do Polski przywieźć, zapewnić im wszystkie formalności. Także
A oni zarabiają realnie mniej niż ten kierowca, który jest na etacie u państwa?
oni troszeczkę mniej zarabiają z uwagi na to, że wiadomo, że jest pośrednik, natomiast jakby dla nas to jest też koszt, jeżeli chodzi o pracodawcę, tak? To jest na pewno mniejszy koszt niż zatrudnienie naszego pracownika w godzinach nadliczbowych.
Panie prezesie, zbliża się rok, odkąd na ulicę Poznania wyjechał pierwszy autobus wodorowy. Czy patrząc na koszty użytkowania tych pojazdów, te autobusy są tańsze niż takie klasyczne elektryki albo autobusy dieslowe?
To jest bardzo dobre pytanie, ponieważ do tego należałoby podejść w trochę bardziej taki złożony sposób.
A jak porównamy kilometr jazdy autobusem takim a takim,
Tak, no właśnie. Możemy porównać kilometr, ale możemy też porównać koszt zakupu tego autobusu. Tutaj przypomnę, że cały projekt wodorowy jest zrealizowany z dofinansowania z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Poziom dofinansowania tego projektu był 90% kosztów, w związku z tym firma ponosiła 10% kosztów, czyli zamiast płacić 3 miliony za autobus, płaciliśmy 300 tysięcy i to jeszcze rozłożone w stawce amortyzacji na kolejne lata. W związku z tym, gdybyśmy faktycznie tak spojrzeli przez cykl życia tego autobusu, który zakładany jest na 15 lat i podzielili te koszty eksploatacji, czyli te koszty, które bezpośrednio wynikają dla firmy, to te koszty eksploatacji autobusu wodorowego, one są, bym powiedział, bardzo porównywalne, nawet w tym przez pierwsze 8 lat jest
czyli kilometr jazdy wychodzi drożej, ale wliczając koszty zakupu i dofinansowanie,
dokładnie. Jeżeli te wszystkie koszty byśmy jakby tutaj wzięli pod uwagę, to na dzisiaj ten autobus wodorowy w eksploatacji dla nas jest tańszy.
a bez dofinansowania rozumiem, że byłby dużo droższy i wtedy by się nie opłacało.
No bez dofinansowania to szczerze mówiąc pewnie byśmy tych autobusów nie kupili, bo koszt jest bardzo wysoki, tak jak powiedziałem, około 3 milionów złotych. W związku z tym w przypadku autobusu konwencjonalnego, autobusu o napędzie diesla, gdzie mówimy o około cenie zakupu 1,5 miliona złotych, no to to jest praktycznie 2 razy tyle.
Awaryjność tych pojazdów?
Były pewne rzeczy związane z tak zwanymi chorobami układu wieku dziecięcego. Natomiast na dzisiaj można powiedzieć, że autobusy spisują się bardzo dobrze, nie mamy problemu z uruchomieniem tych autobusów.
Już wyrosły te autobusy?
Trzeba mieć na względzie też jeszcze jeden element, to znaczy mamy w Poznaniu pierwszą stację wodorową w Polsce. Stację, która już jest ogólnodostępna, Orlen ją otwierał w lipcu bodajże, jeżeli chodzi o kwestię czy możliwość tankowania indywidualnego.
Przy ulicy Warszawskiej, tak.
I Orlen też się uczył kwestii dostawy wodoru, tankowania tego wodoru, w związku z tym no, pewne rzeczy działy się, natomiast to nie były też sytuacje, które miałyby paraliżować nas jako przewoźnika.
Będzie więcej tych autobusów wodorowych na ulicach Poznania?
Tak, mamy w tej chwili w trakcie 2 postępowania przetargowe.
Na zakup kolejnych do 9 autobusów wodorowych i 17 autobusów elektrycznych przegubowych. Mamy też złożone od ubiegłego roku wnioski o dofinansowanie właśnie do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i tylko i wyłącznie czekamy w tym momencie na decyzję o wysokości tego dofinansowania.
Czyli jak będzie dofinansowanie, to wtedy można zakupić. Bez dofinansowania nie będzie.
Tak, to jest takie postępowanie warunkowe, które wyłoni oferenta, wyłoni dostawcę i umowa będzie podpisana w momencie tak naprawdę otrzymania dofinansowania zewnętrznego. Tutaj też mówimy o wysokości czy tych progach dofinansowania 80-90%. A może jeszcze taka ciekawostka.
To panie prezesie, na koniec, kiedy te autobusy wodorowe mogą być, jeśli dofinansowanie będzie już na ulicach Poznania kolejne?
Tak, ja myślę, że ta kwestia wyjaśni się to w najbliższym pewnie miesiącu, może dwóch. Dostawy są przewidziane do końca 2025 roku.
Krzysztof Dostatni, prezes poznańskiego MPK. Musimy kończyć, panie prezesie. Dziękuję uprzejmie za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam.